Witam. Bydym wyciskoł sok z imbiru. Imbiru, dobrze mówię? Może dobrze. Tak wyglądają akcesoria do tej roboty. Tu jest ślimak wyposażony przeze mnie osobiście w łożysko oporowe. To jest jedna bieżnia łożyska oporowego, wianek łożyska oporowego i druga część łożyska oporowego. I tak to jest montowane. Następnie przychodzi zabierak, czyli ten. No kurczę, mam jedną rękę, ale dobre. Przykręcę go i pokażę. Tak jest montowany i przykręcony zabierak jest tą śrubką w środku. Sitko najgrubsze, co było na wyposażeniu, znaczy największe otwory. Cyk go tam. Ślimaczka już z łożyskiem pełnooporowym. Cyk go tam. I skręcić. A jako że tokosz, co to obrobił, zrobił to tak, jak ja chciał, no to mi to po prostu pasuje. To jest przedłużka do kluczy. Taki jeden grzechotnik mi tu naszlifował kwadrat zabierakowy. I dalej idziemy. Aha, szczegół. Ta maszyna to jest poprzednik rąbaka Nataszy. Rąbać to rąbało, marne też to było, ale żyje dalej. Cyk. Muszę zmienić rękę.
Cyk. Przykręcić. To nie będę filmował, bo dwie śruby wkręcić to chyba nie trzeba wielkiej wiedzy. No i próba maszyny przed wyciskaniem. Ale teraz najpierw obiad. Przed tym jeszcze trzeba się napić. Dość, bo wszelka przesada nie jest wskazana. Gdyby to było chociaż z jakimś rumem, to by lał więcej oczywiście. Przed wyciskaniem jeszcze krótko wstawka. Tak wygląda piec 11 klasy pod kuratelą tych, co w zeszłym roku pozbawili mnie praw obsługi tego pieca po wpadce przy moich eksperymentach. Aktualnie jest na koksie i koks koniec, ostatni załadunek i więcej długo chyba nie będzie.
To już jest pożegnanie z koksem. Na jak długo? Nie wiem. Ale w końcu na sam koniec mogę potwierdzić. Poleni wspaniałe, czyste, czyściutki, jak to mówią, ekologiczne. Natomiast taniej, zdaniu nie zmienią, pewnie byłoby diamentami. No ale jest jak jest. Jeszcze przeczekam jeden cykl pod dmuchu dla potomnych. Widzę już, że zaczyna brakować prądu, więc może się szybko skończyć.
Podawanie. I tak to na koksie cały czas hulo, o ile jest koks. Wspaniałe polyni koksy. Tylko nie wiem, czy w ogóle jeszcze jest dostępny i za ile. No dobra. No to cześć, koksie. Przygodę z tobą miałem wspaniałą. Nie ukrywam, włosy z głowy żech też targał. Ale warto było.